Siemanko, siemanko. Dzisiaj Wam chciałem pokazać, jak wymienić dętkę w rowerze. Zobaczcie, tu mamy hamulec, który rozepniemy. Ale to nie jest takie proste. Czekajcie, czekajcie, że ma tu coś nie rozrabiam. O, mamy rozpięty hamulec. Przewracamy rower do góry nogami. W ten sposób. Oczywiście musicie zrzucić bieg na najmniejszą zębatkę. Czekajcie, tylko zobaczę, czy światełko się świeci. Nie jest ok. Szybko zamykacz odciągamy. Raz. Tu sobie luzujemy śrubę. Dwa. Wyciągamy koło. Teraz bierzemy łyżkę do opon. Podsadzamy delikatnie pod oponę i ciągniemy dookoła. W ten sposób mamy oponę zdjętą. Teraz musimy tutaj tą nakrętkę odkręcimy, bo zapomniałem jej odkręcić. O. Oponę ściągamy tak jakby z jednej strony. Bierzemy tutaj w ten sposób, odginamy oponę, wyciągamy dętkę. I teraz co my robimy? Bierzemy drugą dętkę. Tu odkręcamy, zobaczcie, bo to jest wentyl presty. Odkręcamy tutaj ten wentyl. Delikatnie nadmuchujemy, żeby był kształt dętki. I sobie go delikatnie zakręcamy.
Chwilę, chwilę, chwilę. Szukamy teraz otworu. Mamy otwór na wentyl, wsuwamy wentyl i układamy w oponie dętkę. Czekajcie, poluzuję troszeczkę kamerę, żeby mi lżej chodziła. Dętkę sobie układamy w ten sposób ładnie w oponie. Teraz zakładamy oponę, czyli ją wciskamy. To jest opona akurat drutowa, nie jest oponą zwijaną. Mamy lżej założyć. To jest opona, jakby kogoś interesowała, Schwalbe. Dętka jest oponą Continentala 28 na 25, wentyl 6 cm na 6 mm, jak dobrze pamiętam. To jest akurat czekaj, gdzieś miałem pompkę. To jest akurat dętka Continental z wentylkiem Schroedera szosowym. Odkręcamy tutaj, tak jak mówiłem, wentyl, nakręcamy redukcję w ten sposób i zakładamy pompkę. Musimy troszeczkę podpompować, nie mocno, ale troszkę trzeba w ten sposób, aby nam się wypełniło trochę koło. Zaraz powiem dlaczego. Dobrze, możemy ściągnąć pompkę. Troszeczkę ściskamy, ugniatamy, żeby nam się dętka nigdzie nie zacisnęła między obręczą a kołem, między obręczą a oponą. Luzujemy sobie tutaj tą nakrętkę. Bierzemy teraz Tutaj. Pamiętajcie, że zawsze najlepiej jest na najmniejszy bieg wrzucić. Zakładamy sobie na zębatkę i wkładamy koło. Nam gdzieś się tu oparło koło, no ale to nic. Czekajcie, nie, łańcuch nam chyba zleciał. Tak, łańcuch nam spadł. Ja sobie go tu założę. Jeszcze raz koło ściągnę. Łańcuch założony. Zakładamy koło. Czyli tu na najmniejszą zębatkę. I koło nam weszło. I teraz dlaczego dokręcamy tutaj tą śrubę po tej stronie? Zobaczcie. W ten sposób. Nam tu dosyć ciasno się zapinało. Może jeszcze troszeczkę. Teraz już polecam zapięcie hamulca. A dlaczego? Ja wam za chwilkę powiem. Zapięliśmy hamulec, żeby ustawić prosto koło. I teraz patrzymy, czy nam gdzieś ociera o hamulec. Nie ociera, czyli teoretycznie koło musi być prosto. Zapinamy szybko zamykacz. Bierzemy rowerek do góry nogami. Sprawdzimy sobie, czy jest wszystko około z przerzutką. No jak widzicie, przerzutka nam chodzi. Tu już się za duży przekos zrobił, ale przerzutka nam chodzi w rowerze, także jest ładnie. Teraz sobie znajdę wentyl. Hamulec nigdzie nie ociera. Sobie szukamy wentylka. Nie gadajcie, że go ukradli.
Gdzie jest wentyl? Gdzie jest wentyl? Tu jest wentyl. Na dole. Ja bym go wolał mieć na górze. Mamy na górze wentyl. Bierzemy pompkę. Zakładamy. Uważajcie, bo to są wentyle wysokociśnieniowe presty. One się lubią łamywać. I pompujemy sobie do zadanego ciśnienia, czyli 8 barów. Ja tu tak dużo nie będę pompował z tego względu, że ten rower tylko stoi. Skręcamy adapter. Mam nadzieję, że bez wentylka, bo lubię się czasem wentylki wykręcić. Zakręcamy wentyl. Zakręcamy tutaj tą nakrętkę, która ma nam za zadanie trzymać. Nie, to nie jest ta nakrętka, to jakaś inna nam się wcisnęła. O, to jest ta nakrętka. Ta nakrętka ma za zadanie trzymania wentylka w obejmie. Akurat tu mamy niski stożek, ale przy wysokich stożkach długi wentyl się przydaje. Dokręciłem. Cześć, powiedzcie, czy było dobrze widać. Dajcie łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. Jak się filmik podobał, jak się nie podobał, też naciśnijcie dzwonek, suba i łapkę w górę. Pozdrawiam, do kolejnego filmiku. Hej, do zobaczenia, cześć.